Witam Was, internauci, użytkownicy YouTube. Chciałem Wam przedstawić ten wielki rurociąg. Znajdujemy się w Żarnowcu. Jest to jeden wielki akumulator energetyczny. Są dwa jeziora, że tak powiem. Jezioro górne, dolne. I zasada działania tego akumulatora energetycznego jest prosta. Czyli w nocy, gdzie obciążenie energetyczne jest o wiele mniejsze, pompy włączają się i wtaczają wodę do góry, do górnego jeziora wodę. W dzień zaś, gdy potrzebujemy więcej energii, woda jest spuszczana, przechodzi to przez wszystkie jakieś agregaty lub różne urządzenia, które wytwarzają prąd i oddają nam energię do trakcji energetycznej. Pozdrawiam Was z Żarnowca, dawnej. Tutaj miała być elektrownia atomowa, ale niestety przez niedobrych ludzi nie ma.